No, w końcu teraz stworzył, ale Ruch ma bardzo dobrą drużynę, ale wygraliśmy, a to je, to je ważne. No tak zagraliśmy dobrze, dlatego był łatwiej. Od początku jsme seděli na, na przeciwniku a grali jsme tak, jak jsme chtěli od początku, takže zagrali jsme dobře, ale uh, Ruch, Ruch nebyl jako slabý soupeř. No. Tak každý meč je stejný, takže dzisiaj, že tam spadly dvě bránky, to dobře a těšíme se ze zwycięstwa a jedeme dalej, no.
Dzisiaj próbowałeś kilku strzałów z dystansu, których nie widzieliśmy w ostatnich meczach. Czy takie było założenie przed meczem, żeby faktycznie próbować strzelać z dalszej odległości?
No tak trener mě nabádá co nejwięcej strzela, takže snažím se každý meč, ale, ale ne v každém meczu jsou také situace, že bych mohl střelit.
Zagraliśmy zdecydowanie dwoma napastnikami. Zagraliśmy już tak z Górnikiem w pucharze i widać było, że to przynosi efekt, bo tych czterech obrońców w zasadzie, no, jeżeli dobrze się ruszamy, poruszamy po boisku, to oni no, nie są w stanie nas złapać czy zatrzymać. Także no, zdawało to efekt. Myślę, że dzisiaj też zdało.
Dzisiaj chyba wszystkie te założenia, szczególnie w pierwszej połowie, zdały efekt, bo złapaliście bardzo wysoko Ruch. Oni mieli czasem problemy, żeby wyjść z własnej połowy z piłką. Szybko strzelona bramka, no.
No o to nam chodziło. No, ostatnich kilka meczy yy, tak się nam układało, że to my dostawaliśmy bramkę i tak nam się źle gra. No, wolimy jak, jak to jednak gramy u siebie, także no, nie zostało nam nic, jak dzisiaj po prostu usiąść na ruch. Od pierwszej minuty zagrać bardzo agresywnie, wysoko. I wiedzieliśmy, że jeżeli siądziemy, zagramy bardzo agresywnie, to prędzej czy później ta bramka padnie. Także no, bramka, bramka padła, później druga, także no, nie odpuszczaliśmy ruchowi i myślę, że to był przede wszystkim klucz do, do sukcesu dzisiaj.
Baszczyński, Głowacki, Zieńczuk, Łobodziński, do tego jeszcze Boguski i Cantoro. Dzisiaj nie wyszli w podstawowym składzie, część zawodników weszła po przerwie. No, no chyba nie jest tak źle z tą szeroką kadrą, czy wąską kadrą, jak się mówiło Wisły.
No dlatego no, to jest ważne, żeby tak była taka kadra, żeby byli tacy zawodnicy w tej, w tej kadrze, że jeżeli jeden nie gra, czy nie może z powodu, nie wiem, kontuzji, zawieszenia, że drugi wchodzi i gra i wcale nie gorzej to wygląda. Także no, trzeba się tylko cieszyć, że trener ma z czego w tym momencie wybierać, bo były takie wcześniej, były kontuzje, było, no, były różne opinie, że jest trzynastu, dwunastu zawodników. No, w tym momencie możemy sobie pozwolić, że, że Marcin Baszczyński, że, że Łobodziński Wojtek, że Zieniu, że Głowa siedzą na ławce, a my wygrywamy mecz, także myślę, że to jest, to jest siła naszej, naszej drużyny i w tym momencie przeciwnicy nie będą wiedzieli w zasadzie kto, kto wyjdzie w podstawowym składzie, no bo przetasowania są tak duże, że, że, że jest to na pewno zaskoczenie no nie tylko dla przeciwników, ale czasami również dla nas.
Do końca sześć kolejek nie ma wśród tych zespołów, z którymi zagracie, Z tej ścisłej czołówki. Czy wy tak kalkulujecie sobie, że
Mistrzostwo się zdobywa na, na zespołach nie ze ścisłej czołówki, tylko na tych z dołu tabeli.
Ja wiem, ale czy kalkulujecie w ten sposób, żeby właśnie wykorzystać ten, ten, ten moment i zdobyć komplet punktów po prostu w tym meczu?
Nie kalkulujemy, nie możemy kalkulować. Dokładnie, nie kalkulujemy, nie możemy skalkulować. Kalkulowanie się skończyło, my musimy, my mogliśmy kalkulować, kalkulować w, zesz- w zeszłym sezonie, gdzie mieliśmy kilkanaście punktów przewagi. W tym momencie mamy jeden punkt straty do, do lidera i, i musimy się koncentrować na każdym ligowym meczu. Ja zawsze to powtarzam i tak jak dzisiaj, wychodzić od pierwszej minuty bardzo agresywnie, czy gramy wysoko, czy gramy u siebie, czy na wyjeździe, nie ma to znaczenia. I po prostu każdy kostek, następny mecz wygrywać. Listopad jest to nasz miesiąc, jak popatrzymy na zeszły rok, także mam nadzieję, że, że w tym miesiącu nie dość, że odrobimy straty, a jeszcze wierzę, że, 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 że będziemy po prostu na pierwszym miejscu.